Cześć wam, z tej strony Adik i witam was w kolejnym materiale z gry Warframe. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszej aktualizacji o numerze 31, czyli Nowa Wojna. Tak, jak sama nazwa mówi, otrzymaliśmy nowe zadanie fabularne Nowa Wojna, do którego wymagany jest wstęp do wojny, czyli poprzednie misje, jak i również Necramech oraz Railjack. Sama misja odcina nas od podstawowych misji, czy też czynności, jakie możemy robić w Warframe i zajmuje około, przynajmniej w moim przypadku, 5-6 godzin. Także musicie się uzbroić naprawdę w niemało czasu, aby skończyć tę misję, ale mówię wam, naprawdę warto. A żeby nie zaczynać od przedmiotów czy też broni, które dostępne są dopiero po nowym zadaniu, zaczniemy od kosmetyków, czyli rzeczy, którymi możecie upiększyć swoje Warframe'y i nie tylko, czyli kolekcja Protovyre Evolved, efemera, naramienniki, nagolenniki, napierśnik, jak i również Syandana wyglądają naprawdę bardzo ładnie, chociaż jeżeli o mnie chodzi, to mi najbardziej się tutaj podoba sama efemera, która wygląda naprawdę super nie tylko na Warframe'ie, ale i też na operatorze. Tak więc jeżeli już przy skórkach jesteśmy, to kolekcja skórek Deluxe Wizje Świadomych, czyli skórka do Mesy, jak i do Volta. Przedstawienie tych dwóch Warframe'ów w postaci, jakby ich projektantami byli świadomi. Jeżeli chodzi o Mesę, naprawdę bardzo mi się podoba, smukła postać w przedstawieniu koncepcji świadomych, Volt trochę bardziej szerszy, większy, ale również naprawdę super to wygląda. Te dwie skórki, tego co się orientowałem, naprawdę bardzo się podobały, widowni, jak i również mi też, także będą na pewno używane. Super skórki. Również nasz strażnik dostał coś dla siebie. Skórka strażnika Kerulyst, czyli możemy zamienić swojego strażnika w wersję takiego świadomego. Jak i również jest coś dla fanów tworzenia muzyki w Warframe, czyli złoty Shawzin. Tak, i wraz z nową aktualizacją również ukazał się nowy Prime Access, a wraz z nim m.in. Harrow Prime. Harrow Prime wraz z swoim arsenałem, czyli Knellem Prime i Scourge'em Prime, trafili w rotację, czy też w zasoby reliktów, które możemy zdobyć w całym układzie w Warframe. Pożegnaliśmy Iwarę Prime, Bazę Prime i Aksomati Prime, które weszły za drzwi skarbca. Tak, a więc to, co weszło również z nową misją, czyli Caliban. Kolekcja Caliban, w której znajduje się sam Warframe z alternatywnym hełmem, Syandaną, jego bronią Venato, jak i również Sugatrą. Możecie to nabyć już przed głównym zadaniem za 595 platyny z pozycji waszego marketu. Wcześniej powiedziałem wam, że rzeczy, które są dostępne dopiero po zrobieniu głównej aktualizacji, przeniosę, że tak powiem, na koniec. Tu chodzi również o Calibana, ponieważ możemy go kupić już przed samą misją, ale jeżeli chcemy go pozyskać w normalny sposób, to jest to dopiero dostępne po głównym zadaniu Nowej Wojnie. Sam schemat zdobywamy z marketu, a jego części zdobywamy ze zleceń Narmer, które znajdują się na równinach Eidolon w ciągu dnia oraz na Orb Valley gdy na równinach zapadła noc. I właśnie te zlecenia są dostępne po ukończeniu zadania Nowa Wojna i będzie to miało wpływ na możliwość pozyskania rzeczy, o których za chwilę wam powiem. Broń, z którą pojawił się Caliban, czyli Venato, jest dostępna w laboratorium Tenno w naszym dojo i tutaj również potrzebujemy do stworzenia jej nowych surowców, które lecą z nowych zleceń, czyli można powiedzieć również, że do stworzenia tej broni musimy ukończyć nową wojnę. Sama broń cechuje się dość wysoką szansą na obrażenia krytyczne, jak i również 24% szansy na obrażenia statusowe, czyni tą broń naprawdę dobrą. Teraz rzeczy, które widzicie na dole. Kolekcja Grinner Włóczęgi, jak i również trzy bronie po prawej. Tego co konsultowałem się z widzami podczas transmisji na żywo, tych rzeczy nie było w sklepie przed zrobieniem zadania Nowa Wojna, pojawiły się dopiero po zrobieniu zadania. W przypadku broni ma to sens, ponieważ one są dostępne tylko z zleceń, czyli nawet nie możecie ich kupić w markecie przed samym zadaniem, pojawiają się dopiero po nim. Może to było spowodowane małym hotfixem, jednak przed samym zadaniem nie było ich w sklepie. Możecie mi dać znać, czy wy je widzicie nie mając zadania, czy to prawda, że pojawiają się dopiero po skończeniu zadania. Tak więc na samym początku kolekcja Grinner Włóczęgi. Niektóre elementy tego pancerza, czy też tego stroju naszego operatora wyglądają naprawdę fajnie. Zresztą będziecie robić zadanie Nowa Wojna, to sami ocenicie. Czyli pierwsza broń Nepheri jest to broń, która posiada unikatowe naturalne combo, które wystrzeliwuje 4 kule ognia na krótki dystans. Posiada 21% szansy na obrażenia krytyczne i aż 33% szansy na obrażenia statusowe. Jeżeli chodzi o sam gameplay, rozgrywkę tą bronią jest naprawdę przyjemny. Te kule, jeżeli chodzi o te kule ogniste, które wystrzeliwują na krótki dystans, wygląda to naprawdę bardzo fajnie, a sama broń jest naprawdę przyjemna. Oczywiście jest do zdobycia z nowych zleceń po wykonaniu głównego zadania, tak jak pozostałe dwie, które zaraz wam przedstawię. Następna broń, czyli Beach Nerdilac, posiada unikatowe combo taktyczne, które z każdym atakiem wyzwala fale uderzeniowe. Jest to oczywiście bicz, który posiada dość średni zasięg, 30% szansy na obrażenia krytyczne i 21% szansy na obrażenia statusowe. Gdyby żył Maiming Strike, powiedziałbym, że naprawdę ta broń byłaby <laughs> bardzo dobra, niemniej jednak są naprawdę lepsze odpowiedniki. I ostatnia broń w tym zestawieniu, czyli Korum, którym możemy rzucić w ziemię używając taktycznego combo, a następnie wyrwać go w deszczu iskier. Sama broń posiada 24% szansy na obrażenia krytyczne i aż 30% szansy na obrażenia statusowe. Jeżeli chodzi o sam gameplay, to jak się nim walczy z przeciwnikami, jest naprawdę bardzo przyjemną bronią. Oczywiście jeżeli chodzi o wyposażenie, to nie jest to koniec, ale nie chcę wam tego pokazywać ze względu na liczne spoilery. Gdy ukończycie nową wojnę, sami zobaczycie Jak zostaniecie obdarowani, jeżeli chodzi o wyposażenie waszego Warframe'a i nie tylko, także naprawdę warto. Samym zadaniem jestem zaskoczony, warto było czekać, bardzo długie zadanie i naprawdę świetne, świetne wykonanie, jak i również fabularnie nie ma nic do zarzucenia. Również sama aktualizacja była dość spora, ponieważ przynajmniej w moim przypadku było to aż 5 giga do pobrania. Jeżeli chodzi o Prime Access, czyli Harrowa, będzie o tym osobny materiał, prawdopodobnie w niedzielę, i tam będzie również przedstawiony giveaway na najwyższy pakiet Prime Access, także to będzie w materiale niedzielnym. Jutro oczywiście Baro i jeżeli chcecie, mogę wrzucać, mam też to w sumie w planach, elementy, gdy przechodziłem nową wojnę od początku do końca ze streama, czyli to by był taki w sumie materiał na żywo wrzucony dla was na YouTubie, bo było też naprawdę dużo pytań, jeżeli chodzi o elementy przechodzenia nowej wojny, co, gdzie, jak robić, także myślę, że w postaci takiego poradnika, żeby niektórzy też, co będą chcieli coś wiedzieć, mogli sobie to zobaczyć. A wam jak podoba się nowa wojna? Jesteście zachwyceni? Spodziewaliście się czegoś więcej? Dajcie znać w komentarzach.